Dzień dobry. W nocy i o północy stworzyłem na stronie Kahoot quiz o biogazie. No i chciałbym zaprosić osoby, które już są na tej platformie lub które chciałyby kiedyś dołączyć. Ona jest darmowa, no ale też ma płatne plany, więc trzeba kliknąć tutaj, wybrać personal, zjechać na dół, jest Basic Free, darmowy. I to są takie opcje, ale to najważniejsze, bo można grać i tworzyć nowe quizy. Nie będę się zagłębiał, co dają wyższe, bo w mojej opinii jest to sporo za drogie, no ale co jak, co komu potrzebne. Także zerknijmy quiz o biogazie. Tutaj użyłem moich pytań z mojego profilu na YouTubie. Na karcie społeczności mamy 22 różne pytania i inne posty, także zapraszam do odwiedzenia i do sprawdzenia swojej wiedzy, bądź do nauczenia się czegoś ciekawego o biogazie.